Co pan powie dzisiaj Grzegorzowi Schetynie na spotkaniu?
Proszę pana, gdzie mam kamerę? A tu.
Tu.
Wczoraj uznałem, że czas pogratulować Grzegorzowi Schetynie, no i spotkać się z nim, tak spotykam się z przewodniczącym na przykład Terleckim z Prawa i Sprawiedliwości i zaprosiłem go na kawę.
Kawa będzie słodka, gorzka, zimna, ciepła.
Wie pan co, ja piję bez cukru. Nie, ale żeby było, jesteśmy w parlamencie. Zasada w parlamencie jest taka, że się rozmawia, jak się nawet z kimś nie zgadza. Spotykałem się z panem przewodniczącym Terleckim, z Kosiniakiem Kamyszem, z Jakubiakiem z PiSu i nie widzę powodu, żebym <laughs> nie porozmawiał z Grzegorzem Schetyną. Znaczy paradoks polega na tym, że to jest zaskoczenie, że się z nim spotkam, ale takie są, uważam, warunki gry. A o czym będziemy rozmawiać, nie wiem. Zaprosiłem go po prostu na taką kurtuazyjną kawę i cieszę się, że to zaproszenie przyjął. Czekam również na takie samo spotkanie z prezesem Kaczyńskim. Mam nadzieję, że to nastąpi, bo w parlamencie, zgodnie z tym, co mówi prezydent Duda, się rozmawia. Nawet jak się nie zgadza.
Pan Grzegorz Schetyna mówił, że będzie współpraca, ale jak przygotowywaliście ustawę o TK, posłowie Platformy się nie podpisywali. Nie ma takiej deklaracji w czynie.
Rzeczywiście tak było, czy podpisali się niektórzy i dostali kary finansowe, ale uwaga, ponoć im te kary zlikwidowano ostatnio. W związku z tym odbieram to jako sympatyczny gest. Znów, to jest konkurencja, żeby było jasne. Jesteśmy konkurencją wobec Platformy, jesteśmy konkurencją wobec PiSu, PSL-u, ale są takie sytuacje, że trzeba rozmawiać, ale również kilka razy rozmawiałem z przewodniczącym Terleckim w kwestiach operacyjnych też trzeba się dogadywać, bo to jest parlament, nie we wszystkich sprawach musimy się spierać.
To są sytuacje dotyczące działania na forum unijnym też?
No nie za bardzo, dlatego że my nie mamy przedstawicieli w Parlamencie Europejskim. Nie mamy przedstawicieli, w związku z tym Platforma sama działa na forum unijnym.
Ale pan...
Nie, o tym ja znaczy nie widzę tutaj powodu do rozmowy, to jednak każdy działa na własną rękę.
Mhm.
Uważam, że musimy mieć wspólne stanowiska w takich sprawach chociażby jak kwestia Trybunału Konstytucyjnego, mediów publicznych być może.
Będą jakieś konkretne propozycje z pana strony, czy to tak sobie...
Nie, ja nie mam takiego... Nie, chciałem pokazać, że to nie jest tak, że nie rozmawiamy. Trzeba rozmawiać, być w kontakcie, natomiast na co dzień jesteśmy konkurencją, no trzeba pamiętać o tym. Tylko jeszcze raz, no, spotykam się z innymi i to nie jest przedmiotem zainteresowania. Rozumiem, że Grzegorz Schetyna został, poszedłem do niego, pogratulowałem mu i tyle.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.